Hej kochani, witajcie znowu po małej przerwie, kiedy musiałam sobie troszkę wrzucić na luz i mm, trochę odpocząć, trochę zająć się domem i sprawami bieżącymi. I czekałam w sumie na właściwy moment, żeby nagrać kolejny podcast i już od jakiegoś czasu wiedziałam, jaki będzie przewodni temat mm, tego odcinka, ale jeszcze jakby nie czułam, że to ten moment idealny. No i dzisiaj wstałam rano. Oprócz tego, że miałam bardzo niesamowite, wyraźne sny, nie wiem, czy też tak macie, ale czułam po prostu, że, że naprawdę jestem dzisiaj taka we flow i, i myślę, że będę w stanie klarownie wypowiedzieć to, co mam na myśli. I napisałam w ogóle posta na Instagramie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. To jest I Want Magic i podłoga. No i napisałam posta na temat sezonu Skorpiona, w którym teraz jesteśmy i takiej mojej pierwszej astroprognozy, bo interesuję się też astrologią, może nie profesjonalnie, ale dużo sobie czytam na ten temat między innymi, więc postanowiłam się podzielić, bo stwierdziłam, że może komuś się to przyda. I słuchajcie, udostępniła mnie i zacytowała moja ulubiona projektantka polska Przywara Strzałka, od której mam torebkę, bo oznaczyłam ją na torebce, jako że stwierdziłam, że będę wspierać polskich twórców, bo sama mam małą firmę, więc jakby rozumiem, jak to jest. I no i po prostu chciałam wspierać i <laughs> powiem wam, że jestem cała w skowronkach dosłownie i tyle pozytywnych emocji we mnie to wzbudziło. I naprawdę to było coś, co po prostu zrobiłam w takim totalnym flow i nie za bardzo nawet myślałam o tym, co robię, po prostu wybrałam sobie zdjęcie, zaczęłam pisać, samo z głowy mi zaczęło schodzić i, i po prostu tak wyszło. I weszłam na taką e, wcześniej aplikację, The Pattern się nazywa, albo Pattern. To jest taka biało-czarna ikonka, możecie sobie ściągnąć ze sklepu Play. Nie wiem, czy na iPhony też jest, pewnie tak. To jest taka apka astrologiczna, gdzie podajecie swoją datę urodzenia, miejsce i godzinę, no i tam robi wam takie, no też takie prognozy, pokazuje wam, co się dzieje w waszym życiu i tak dalej. Dzisiaj mi się pokazało, że moja praca powinna być czymś, do czego urodziłam się dosłownie, żeby to robić. I tak chwilę pomyślałam sobie, bo czy fotografia jest taką rzeczą? Na pewno jest po części. I tak się zastanawiałam, chyba jest okej, no. W sumie to w fotografii też mam tak, że jak lecę na flow, to zupełnie zapominam o całym świecie i po prostu tworzę. Jak coś mi wychodzi, to cieszę się całą sobą dosłownie i może mam trochę takie dziecinne reakcje, ale wiadomo, że są szczere i, i w ogóle myślę, że cały proces tworzenia to jest właśnie bycie takim dzieckiem, to jest też taka trochę zabawa. To jest takie właśnie pozwolenie sobie, żeby płynąć z prądem, nie?
Ale jak napisałam tego posta i samo to się dosłownie napisało i pomyślałam sobie, że kurde, chyba to też jest coś, do czego po prostu myślę, że mogłam się naprawdę urodzić i żałuję, że nie robię tego częściej, bo jakby we mnie są cały czas takie blokady, żeby szczerze komunikować um, różne rzeczy, szczególnie, że ja mówię o takich e, rzeczach czasami jakichś trochę metafizycznych, może trochę niezrozumiałych, trochę filozoficznych, tutaj psychologia. Dosięgam takich tematów, na które nie każdy ma jakby przestrzeń i głowę w tym momencie i ochotę i w ogóle. Szczególnie, że ludzie słuchają takich rzeczy dopiero kiedy dojdą do takiego momentu w życiu, kiedy jakby chcą wziąć sprawy w swoje ręce, swoje życie i są na tej energii tak naprawdę odwagi, żeby zmierzyć się, nie, z samym sobą, żeby zmierzyć się ze swoimi słabościami i ciemnymi stronami. Więc no może nie mam zbyt wielu odbiorców i to nie jest jakieś bardzo mainstreamowe są tematy, tylko to są takie bardzo specyficzne rzeczy, które no dużo osób nie rozumie. No i też na pewno dużo osób z mojego otoczenia, oni to akceptują jak najbardziej, ale dużo osób tego nie rozumie i jakby nie wchodzi w to. Więc ja staram się też jakby ograniczać do minimum um, no te rzeczy, o których mówię, żeby po prostu ich tym nie męczyć, no bo wiadomo, że nic na siłę, tak? Nie wolno nikomu na siłę do głowy czegoś wsadzać i wywierać po prostu jakiejś dużej presji, bo, bo to nie ma sensu, to jest tylko wtedy energia taka trochę desperacji, wiesz, jak kogoś gonisz, to ucieka. <laughs> Także mm, zastanawiałam się nad tym i stwierdziłam, że usiądę i nagram, bo mam dzisiaj takie flow. No i tak, no chciałam się tym podzielić po prostu z samego rana, e, trochę szczęścia przekazać i, i właśnie podzielić się tym, że może faktycznie powinniśmy w życiu robić to, do czego jesteśmy urodzeni. Coś, przy czym cały świat znika, jak to robimy. Coś, co jest naszą pasją, coś, co samo się dzieje tak naprawdę. Coś, na jaki temat, nie wiem, chcemy się rozwijać, chcemy się edukować, albo coś, co przychodzi nam z łatwością. Czasami to jest coś, w czym jesteśmy lepsi niż inni, prawda? Ale czasami jest, na przykład jesteśmy lepsi w czymś, czego tak naprawdę nie lubimy, więc no, ja myślę, że chodzi o to, co cały czas jest gdzieś tam z tyłu głowy u nas i do tego dążymy podświadomie, albo chcielibyśmy, jesteśmy zainteresowani, ale na przykład uważamy, że nie, ja to jestem za słaby, na to nie umiem tego zrobić, albo są ludzie o wiele lepsi ode mnie, zawsze są, <laughs> nie oszukujmy się. To nie musi być koniecznie coś, w czym jesteśmy dobrzy, bo zawsze możemy się nauczyć, prawda? Zawsze możemy ćwiczyć i, i tak naprawdę ludzie sukcesu popełniają o wiele więcej błędów niż ludzie niesukcesu, więc tak naprawdę na błędach najlepiej się uczymy i błędy to jest normalna rzecz, to jest normalna droga po prostu do osiągania jakichś tam wyznaczonych celów po prostu.
Także ja nie uważam, że jestem perfekcyjna, <laughs> jeśli chodzi o czy podcast, czy o pisanie, czy o rozmowy z ludźmi i artykułowanie w ogóle takich myśli, ale to jest coś, co jest zawsze ze mną, bo i fotografia zawsze była ze mną i zawsze było ze mną takie filozofowanie od dziecka. Nie wiem, czy mówiłam tutaj w tym podcaście wcześniejszym, czy nie. Wiem, że nagrałam taki na pewno, ale nie wiem, czy opublikowałam, mam kilka nieopublikowanych wcześniejszych. No i po prostu mam dwadzieścia sześć lat i chyba po prostu zaczynam nagle widzieć na oczy i, i jakby sama się popychać do takich rzeczy, które, które są, myślę, dla mnie, które sprawiają mi przyjemność, które są jakby istotne w moim życiu i, i często to są też takie rzeczy, słuchajcie, o które jesteśmy zazdrośni. Czyli na przykład widzimy u kogoś, że komuś się powodzi w jakiejś dziedzinie yy, i na przykład nie lubimy tej osoby przez to albo coś, nie? I to, to chodzi o to, że my jesteśmy zazdrośni po prostu i można wyciągnąć lekcję z tego taką, że okej, dlaczego czuję się zazdrosny wobec tej drugiej osoby? Czy ona ma coś, co ja bym chciał mieć? I co mogę zrobić, żeby na przykład przybliżyło mnie to do tego, żeby to mieć? Czyli na przykład chciałabym na przykład być piosenkarką, powiedzmy, um, taki przykład. No i co mogę zrobić, żeby przybliżyć się do tego, żeby być piosenkarką? Mogę na przykład sobie odpalać karaoke codziennie i ćwiczyć, tak? Śpiewać sobie. Odważyć się śpiewać, bo czasami to ludzie nawet mają problem, żeby się odważyć, żeby coś zrobić. Więc odważmy się, odważmy się, próbujmy, tak? No, może ta osoba się zapisać na jakiś kurs, może spróbować sobie na YouTubie i w ogóle, bo kurs to może być dla niej za duży krok na początku, bo może to wiązać się z jakimś tam, powiedzmy, ocenianiem czy innymi blokadami w głowie tej osoby. Mam nadzieję, że to jest jasne, co mówię. Um, ale w zasadzie temat nawet nie był do końca taki, o którym teraz mówię, bo to jest w zasadzie <laughs> bardzo ciężka sprawa i to jest taka trudna prawda do przyswojenia, która od razu budzi reakcję obronną. Zapewne, jeżeli to powiem, to poczujecie sobie, nie, ale to w ogóle mnie nie dotyczy, to jest nieprawda. Chodzi mi o to, że często robimy z siebie ofiarę. Ofiarę losu, ofiarę różnych konsekwencji, ofiarę zachowań jakichś innych ludzi, ofiarę, ofiarę losu po prostu, nie? I obwiniamy często innych ludzi za nasze niepowodzenia, czy obwiniamy naszych znajomych, partnerów, obwiniamy naszych rodziców, nasze rodzeństwo, obwiniamy nasze doświadczenia w szkole, w pracy. Wiecie, o co mi chodzi.
Po prostu cały czas szukamy winnych, zamiast zastanowić się, dlaczego znajdujemy się w takiej sytuacji, jak jesteśmy. I pamiętam, jak pierwszy raz ktoś mi powiedział, że jestem w pozycji ofiary i to jest jakby największy błąd, który popełniam i to są te klapki na oczach, które mam i przez to nie mogę się rozwijać, bo czuję się jak ofiara i stawiam siebie w roli ofiary, a tak naprawdę to ja jestem katem dla siebie samej. Przez to właśnie, że sama wybieram to, żeby stawiać się w roli ofiary, bo tak naprawdę to jest dziesięć procent tego, co nam się przydarza, a dziewięćdziesiąt procent tego, jak na to zareagujemy i co z tego wyniesiemy. Ja wiem, że to są ostre słowa i mogą być kontrowersyjne, ale jeżeli się zastanowicie, to tak naprawdę, jeżeli na przykład mamy dobry dzień i powiedzmy wyleje nam się szklanka mleka na podłogę, to nawet się zaśmiejemy i powiemy sobie, o kurde, ale ze mnie gapa, zrobimy zdjęcie, wyślemy znajomych, znajomym na przykład i no nie wiem, no śmiejemy się z tego powiedzmy. Zetrzemy, pójdziemy i będziemy żyć swoim życiem, a mamy zły dzień i wylejemy szklankę mleka. I to już będzie taki dramatyczny przykład trochę, ale powiedzmy, nie wiem, zrobi nam się smutno, popłaczemy się, zaraz będziemy obwiniać cały świat, jeszcze ta szklanka mleka po prostu przeważy te szale takiej goryczy i tej, tych emocji w naszym ciele. Także widzicie, tak naprawdę sytuacja jest ta sama, a reakcje są dwie zupełnie inne i skrajne. I tak naprawdę wszystko zależy od naszej perspektywy i od naszego punktu widzenia. I to, że na przykład kurczowo trzymamy się wydarzeń, które nam się przytrafiły w przeszłości, to też jest tak naprawdę historia, którą sobie sami opowiadamy cały czas, non-stop sobie ją opowiadamy i sami się nią katujemy po prostu. I to jest nasz wybór. Tak jak przydarza nam się coś złego czy smutnego, czujemy smutne emocje i sami postanawiamy sobie włączyć i słuchać smutnej muzyki i czuć się jeszcze gorzej, albo na przykład um, oglądać jakieś dramaty straszne związane ze śmiercią, czy coś, jakieś straszne historie. No sorry, ale my sami po prostu się tym jeszcze dodatkowo dobijamy. Czyli tak naprawdę jesteśmy masochistami, lubimy się dodatkowo jeszcze dobijać. I nie bez przyczyny mówię my, bo ja też miałam z tym problem. Zapewne jeszcze teraz czasami mam takie tendencje do tego, ale <laughs> jest na pewno o wiele lepiej niż było, bo ja sama pamiętam, jak lubiłam się katować smutnymi piosenkami i moja playlista to po prostu była mocno depresyjna. Teraz mam na przykład specjalne dedykowane playlisty do manipulowania trochę moim nastrojem po prostu, czyli tak naprawdę takie świadome wybory kolejne, prawda? Czyli świadomy wybór muzyki, playlisty, która na przykład podniesie moją energię, wibrację, że będę się czuła lepiej zwyczajnie. A mogę wybrać sobie muzykę, która mnie dodatkowo przytłoczy, czyli to jest zwyczajnie nasz wybór, prawda? Możemy wybrać na przykład to, żeby rozpaczać samemu w domu, co czasami jest okej, bo czasami potrzebujemy wywalić nasze emocje, tylko że to też uważam, że nie powinniśmy jednak całe życie spędzać na tym, żeby wywalać te emocje i po prostu rozpaczać i mówić, że nikt nas nie rozumie i po prostu zamieniać się w takiego typowego emo i, i obwiniać wszystkich wokół, bo, bo jakby nie rozumieją mnie, nie wspierają mnie wystarczająco dobrze i tak dalej. A czy ty sam wspierasz siebie wystarczająco dobrze? Wiecie, jest ta teoria o tym, że każdy człowiek ma w sobie swoje wewnętrzne dziecko. Czyli na przykład mamy w sobie, ja jestem Wika, prawda? Czyli na przykład mam w sobie tą siedmioletnią Wikę małą i nie bez powodu mówię siedmioletnią, bo robiłam takie ćwiczenie z moją psychoterapeutką kiedyś. No i e, trzeba było sobie wyobrazić dziecko, które stoi obok ciebie, dokładnie je zobaczyć e, i musiałam powiedzieć, w jakim jest wieku. No i to dziecko właśnie miało siedem lat i to było moje wewnętrzne dziecko. Wy też sobie możecie zrobić takie ćwiczenia. I potem jeszcze zapytała się mnie, jak to dziecko się czuje, jakie ma emocje, więc to też może wam dużo powiedzieć o tym, co się wydarzyło w tym wieku, jak mieliście tyle lat, ile podaliście, no u mnie siedem. I wtedy możecie tam się zastanawiać. Ale to też jest sprawa dobra do przerobienia z psychoterapeutą, także możecie na pewno powiedzieć o tym ćwiczeniu. Jeżeli chodzicie na psychoterapię, to na pewno z wami to przerobią, na pewno to znają. Um, No i wracając, każdy ma w sobie to wewnętrzne dziecko, prawda? No i to wewnętrzne dziecko też domaga się uwagi. I często wychodzi z nas to wewnętrzne dziecko, kiedy czujemy na przykład się zaniedbani, czujemy na przykład, że nie mamy wystarczająco rozrywki, czy wystarczająco nie odpoczywamy, czy nie mamy wystarczająco miłości, co jest bardzo częste, prawda? No dużo różnych takich aspektów, ale prawda jest taka, że my nie powinniśmy oczekiwać od innych ludzi tego, żeby zajęli się tym naszym wewnętrznym dzieckiem, tylko to my, jako my dorośli, powinniśmy zająć się tym małym dzieckiem w sobie, z pozycji dorosłego zwyczajnie i zaopiekować się tym małym dzieckiem. Ja na przykład jak robiłam kurs Droga Artysty, o którym znowu mówię po raz pewnie setny, Julie Cameron, i prowadziła te kursy Ewelina Stępnicka na YouTubie, też to możecie zobaczyć, bo ona fajnie wszystko opisuje. To tam było takie ćwiczenie właśnie, żeby zjeść sobie